Oto ostatni moment Marílii Mendonçy, chwila, która na zawsze zmieniła brazylijską muzykę i poruszyła serca milionów fanów na całym świecie. Wystarczyło kilka sekund, aby lot, który miał być tylko kolejnym przystankiem w trasie koncertowej, zamienił się w koszmar. Samolot, którym podróżowała królowa sofrencji, rozbił się nagle, a wieść o jej śmierci rozeszła się jak błyskawica, wstrząsając nie tylko Brazylią, ale i całą sceną muzyki latynoskiej. Przed tragedią Marília była u szczytu swojej kariery, zdobywczyni nagród, ikona muzyki sertanejo, artystka, która potrafiła śpiewać o bólu i miłości w sposób, jakiego nikt wcześniej nie odważył się wypowiedzieć. Jej teksty były jak wyznania duszy, a głos niósł się jak echo rozpaczy i siły jednocześnie. Ale za kulisami tej błyskotliwej kariery kryła się prawda, życie pełne sprzeczności, ukrytych sekretów i cieni, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Nikt nie mówił o tym głośno, ale Marília była rozdarta pomiędzy ogromnym sukcesem a prywatnymi demonami. Ci, którzy ją znali, wiedzieli, że sława miała dla niej wysoką cenę od presji nieustannego koncertowania, przez napięcia w życiu osobistym, po konflikty, które rozgrywały się w cieniu reflektorów. Ostatnie słowa, jakie wymieniła ze swoją rodziną i zespołem, były pełne ciepła, ale także ukrytej troski, jakby przeczuwała, że coś nieuchronnego nadchodzi. Ta historia nie jest jedynie opowieścią o tragicznej śmierci młodej artystki. To opowieść o kulisach kariery, o sekretach, które media długo przemilczały, i o pytaniach, które do dziś pozostają bez odpowiedzi. Czy jej życie naprawdę było tak szczęśliwe, jak pokazywały uśmiechy na scenie? Czy w ostatnich dniach nosiła w sobie ciężar, o którym nikt nie miał odwagi mówić? To, co wydarzyło się tamtego dnia, to nie tylko katastrofa lotnicza. To symboliczny koniec pewnej epoki i początek legendy, która paradoksalnie narodziła się w chwili śmierci. I właśnie tę ukrytą stronę życia Marílii Mendonçy, jej sekrety, dramaty i prawdy, które wstrząsnęły światem, odkryjemy w tej opowieści. Kim była Marília Mendonça?
Dla milionów Brazylijczyków i fanów muzyki latynoskiej była kimś więcej niż tylko piosenkarką, była głosem pokolenia, które uczyło się mówić o bólu serca, zdradach i namiętnościach. Jej przydomek Rainha da Sofrência, czyli Królowa Cierpienia, nie był przypadkiem. Marília potrafiła zamienić własne emocje i obserwacje w teksty, które stawały się hymnem dla tych, którzy cierpieli w ciszy. Kiedy śpiewała o zdradzie, ludzie mieli wrażenie, że śpiewa o nich. Urodzona w 1995 roku w Goiânia, w stanie Goiás, od dziecka przejawiała pasję do muzyki. Już jako nastolatka pisała piosenki dla innych artystów, zanim odważyła się stanąć na scenie i śpiewać własne historie. W ciągu kilku lat przeszła drogę od młodej dziewczyny z prowincji do jednej z najjaśniejszych gwiazd Brazylii. Jej debiut na dużą skalę w 2016 roku sprawił, że miliony ludzi zaczęły nucić jej utwory, a bilety na koncerty sprzedawały się w kilka minut. Epoka, w której pojawiła się Marília, była szczególna. Sertanejo, tradycyjna brazylijska muzyka country, przechodziła przemianę. Do głosu dochodziły młode artystki, które przełamywały stereotypy zdominowanego przez mężczyzn gatunku. Mendonça nie tylko zdobyła miejsce w świecie, gdzie dotąd królowali mężczyźni, ale też uczyniła z niego przestrzeń do rozmowy o kobiecych emocjach, zdradach i rozczarowaniach. Jej piosenki były jak otwarty pamiętnik, odważne, pełne prawdy i bezlitosnej szczerości. Ale za kulisami jej bajkowej kariery kryła się także inna narracja. Media uwielbiały pisać o jej życiu prywatnym, o jej relacjach, macierzyństwie, o nagłej przemianie fizycznej, kiedy schudła kilkadziesiąt kilogramów. Jedni uważali to za dowód jej siły, inni szeptali, że to była desperacka próba ucieczki od presji show biznesu. Sama Marília wielokrotnie podkreślała, że mimo sławy i pieniędzy czuła się zwyczajną dziewczyną, ale czy naprawdę tak było? Główny temat tej opowieści nie jest jedynie katastrofa lotnicza z 5 listopada 2021 roku. To historia o cenie, jaką płaci się za sukces. Jej śmierć była końcem pewnej drogi, ale życie Mendonçy naznaczone było ciągłą walką z oczekiwaniami publiczności, z własnymi emocjami i z mrocznymi aspektami branży muzycznej. Plotki mówiły o zmęczeniu trasami, o konfliktach z wytwórniami i o tym, że w ostatnich miesiącach jej życia Narastało w niej poczucie osamotnienia, mimo że otaczały ją tysiące fanów. Kultura Brazylii uczyniła z niej ikonę, ale równocześnie więźnia. Jej twarz pojawiała się w każdej gazecie. Każdy krok był śledzony, a każdy błąd natychmiast stawał się nagłówkiem. Marília walczyła z łatką dziewczyny z ludu, która musi być zawsze szczera, dostępna i idealna w oczach fanów. Było to brzemię, które trudno było unieść. Ta opowieść wprowadza nas więc nie tylko w świat brazylijskiej muzyki sertanejo, ale także w labirynt sekretów i niedopowiedzeń. Bo śmierć Marílii Mendonçy nie była zwykłą tragedią, była symbolicznym zwieńczeniem życia pełnego blasku i cieni. I to właśnie te cienie staną się głównym wątkiem historii, którą za chwilę odkryjemy. Wszystko zaczęło się od niewinnego marzenia młodej dziewczyny z Gojanii, która pragnęła tylko pisać piosenki i dzielić się emocjami. Ale świat muzyki nie zna niewinności, każda chwila sukcesu niesie ze sobą cenę. Marília Mendonça, kiedy weszła na scenę w połowie drugiej dekady XX wieku, od razu przyciągnęła uwagę. Jej pierwsze single stały się wirusowe, a publiczność odkryła w niej głos, który mówił o zdradach, samotności i uczuciach wprost, bez filtra. Była świeża, autentyczna i brutalnie szczera i to właśnie ta szczerość uczyniła z niej gwiazdę. Wydarzenie początkowe, które odmieniło jej życie, to debiutancki album i nagłe wejście do świata wielkich scen. Nagle dziewczyna, która pisała teksty w swoim pokoju, musiała zmierzyć się z presją tras koncertowych, medialnych wystąpień i tłumów, które oczekiwały od niej cudów. Ale sukces był mieczem obosiecznym. Media zaczęły pisać nie tylko o jej piosenkach, ale także o jej sylwetce, o jej wyglądzie, o jej prywatności. Rozwój wydarzeń okazał się jeszcze bardziej burzliwy. Marília zyskała tytuł Królowej Sofrencji, ale za tym szła rola ikony, której każdy krok był oceniany. Kiedy urodziła syna, publiczność patrzyła na nią jak na wzór macierzyństwa, a gdy pojawiły się pogłoski o kryzysach w jej związku, portale plotkarskie rozpisywały się o zdradach i kłótniach. Sama artystka mówiła w wywiadach, że miłość to temat, o którym zawsze będzie boleśnie łatwo śpiewać. Czy była to tylko figura artystyczna, czy echo jej własnego życia? Wielu twierdziło, że Marília miała w sobie ogromną siłę.
Ale były też momenty słabości. Zmagała się z lękiem, z presją oczekiwań i z poczuciem, że życie prywatne całkowicie wymknęło się spod kontroli. W 2020 roku, kiedy rozpoczęła proces spektakularnej metamorfozy i zrzuciła dziesiątki kilogramów, media rozpisały się o jej nowym wyglądzie. Jedni gratulowali, inni szeptali, że kryje się za tym desperacja i chęć sprostania nieustannej krytyce. Kulminacja tej opowieści zaczęła się w dniu tragedii, 5 listopada 2021 roku. Samolot, którym podróżowała wraz z członkami swojego zespołu, rozbił się niedaleko Caratingi w stanie Minas Gerais. Miała wystąpić tego samego wieczoru, a koncert zapowiadał się jako kolejny triumf. Zamiast owacji Brazylia usłyszała krzyk rozpaczy. Informacja o katastrofie lotniczej obiegła media w kilka minut. Portale społecznościowe eksplodowały tysiącami wpisów, fani nie mogli uwierzyć, że ich gwiazda odeszła. Ale dla wielu ta tragedia nie była tylko wypadkiem. Zaczęły krążyć plotki o złym stanie technicznym samolotu, o niedopatrzeniach w organizacji, a nawet o tym, że artystka była przemęczona i chciała odwołać podróż. Nic nie zostało oficjalnie potwierdzone, ale te spekulacje tylko podsycały poczucie, że coś w jej historii pozostało niedopowiedziane. Konsekwencje śmierci Marílii Mendonçy były ogromne. Fani gromadzili się pod jej domem, śpiewali jej piosenki, tworzyli murale. Składali kwiaty. Media mówiły o końcu pewnej ery, a politycy składali kondolencje, podkreślając, że jej muzyka była częścią tożsamości narodowej Brazylii. Branża muzyczna pogrążyła się w żałobie. Koledzy z estrady płakali na scenie, a jej nagrania natychmiast wróciły na szczyty list przebojów. Dla wielu jednak największym ciosem było to, że Marília osierociła małego syna. Obraz chłopca, który nigdy już nie zobaczy swojej matki na scenie, stał się symbolem tej tragedii. A pytanie, które pozostało, brzmiało, czy jej śmierci można było uniknąć? Życie i kariera Marílii Mendonçy były jak piosenka, w której radość i cierpienie splatają się w jedną melodię. Jej historia nie kończy się jednak wraz z katastrofą, dopiero teraz zaczyna się opowieść o prawdzie, która kryła się w cieniu jej sukcesu. Bo każda legenda rodzi się z tajemnic, a te, które zostawiła po sobie Marília, są bardziej bolesne i zaskakujące, niż moglibyśmy przypuszczać. Wydarzenie, które wstrząsnęło światem muzyki, nie było jedynie wypadkiem, dla wielu było symbolem głębszej prawdy o cenie sławy. Katastrofa z 5 listopada 2021 roku stała się punktem zwrotnym, który otworzył lawinę spekulacji i ujawnił sekrety, jakie kryły się za blaskiem reflektorów. Pierwsze plotki pojawiły się niemal natychmiast po tragedii. Brazylijskie media zaczęły zadawać pytania o stan techniczny samolotu. Mówiono o możliwych nieprawidłowościach, o niedopatrzeniach ze strony organizatorów, a nawet o tym, że pilot zgłaszał wcześniej problemy techniczne. Niczego nie potwierdzono, ale sam fakt, że takie głosy się pojawiły, wywołał w społeczeństwie gniew. Jak można było dopuścić, by największa gwiazda kraju podróżowała w takich warunkach? Pytali fani na forach i w mediach społecznościowych. Ale były też inne, bardziej osobiste spekulacje. Bliscy przyjaciele szeptali, że Marília była przemęczona, że w ostatnich tygodniach mówiła o braku sił. Jedna z osób z jej zespołu miała przyznać w wywiadzie, ona często powtarzała, że potrzebuje przerwy, że marzy o kilku miesiącach bez tras i kamer. Ale nie mogła sobie na to pozwolić. Czuła, że jeśli przestanie, świat o niej zapomni. W tle tych wydarzeń pojawiły się także skandale związane z jej życiem osobistym. Media przypominały o trudnych relacjach z ojcem jej syna, o rozstaniach. O chwilach, gdy musiała sama walczyć z falą plotek i hejtu. Byli tacy, którzy twierdzili, że jej dramat prywatny w ostatnich miesiącach życia pogłębiał poczucie osamotnienia. A jednak na scenie zawsze była uśmiechnięta, jakby grała rolę napisaną specjalnie dla niej, rolę kobiety silnej, mimo burzy wewnątrz. Kulminacja tego wszystkiego nastąpiła podczas publicznej żałoby. Setki tysięcy ludzi przyszły pożegnać artystkę, a jej ciało wystawiono w otwartej trumnie, aby fani mogli oddać hołd. Widok ten złamał serca, ludzie płakali, śpiewali jej piosenki i kładli kwiaty. Media transmitowały na żywo każdą minutę ceremonii, a świat obserwował, jak Brazylia traci swoją ikonę. W tym czasie pojawiały się też cytaty z dawnych wywiadów Marílii, które nabierały nowego złowrogiego znaczenia. W jednym z nich mówiła: nie boję się śmierci, bo wiem, że zostawię coś, co przetrwa. Ale boję się zapomnienia. Te słowa, powiedziane kilka lat wcześniej, brzmiały jak proroctwo. Nie brakowało także mało znanych szczegółów, które dodatkowo potęgowały emocje. Na przykład fakt, że kilka godzin przed lotem nagrała filmik dla swoich fanów, w którym promieniała uśmiechem i zapowiadała koncert. To nagranie, dziś dostępne w internecie, stało się dla wielu ostatnim żywym obrazem artystki i symbolem ironii losu, bo radość z tego wideo kontrastuje z tragedią, jaka nadeszła. Reakcje mediów były przytłaczające. Niektóre gazety pisały o nieszczęśliwym wypadku, inne sugerowały zaniedbania, jeszcze inne skupiały się na życiu prywatnym piosenkarki. Dla opinii publicznej jednak najważniejsze było jedno – poczucie, że Marília została im odebrana zbyt wcześnie, w chwili, gdy miała jeszcze tak wiele do powiedzenia. Konsekwencje tej tragedii wykraczały daleko poza muzykę. Rozpoczęto debaty o bezpieczeństwie transportu gwiazd, o presji branży rozrywkowej, o tym, jak system potrafi wypalić młode talenty. Fani czuli, że czarna prawda nie tkwi tylko w samym wypadku, tkwiła w mechanizmach, które zmusiły ją do życia w ciągłym biegu, bez chwili na oddech. Czarna prawda, która została ujawniona, brzmiała boleśnie. Za uśmiechem Marílii kryła się samotność, za sukcesem presja, a za legendą człowiek, który pragnął zwyczajności. I to właśnie ta prawda sprawiła, że jej śmierć stała się czymś więcej niż katastrofą, stała się lustrem, w którym zobaczyliśmy całą brutalność świata showbiznesu. Patrząc obiektywnie na życie i karierę Marílii Mendonçy, trudno nie dostrzec kontrastu pomiędzy tym, co widziała publiczność, a tym, co naprawdę kryło się w cieniu jej sukcesu. Jej mit to obraz dziewczyny z ludu, która dzięki talentowi i szczerości zdobyła serca milionów. Ale sekret tkwi w tym, że sukces nigdy nie był tylko kwestią muzyki, był także rezultatem nieustannej walki z systemem, który wymagał od niej więcej, niż mogła unieść. Marília była nazywana królową Sofrencji, bo dawała głos tym, którzy cierpieli w ciszy. Ale mit, że sama zawsze była silna i odporna, jest fałszywy. W rzeczywistości zmagała się z tym samym bólem, o którym śpiewała. To czyniło jej muzykę autentyczną, ale też sprawiało, że każda piosenka była jak rana otwierana na nowo. Sekretem, który długo pozostawał przemilczany, było to, jak bardzo cierpiała w prywatnym życiu, mimo że scena dawała jej poczucie spełnienia. Inny mit dotyczył jej relacji z fanami. Wizerunek artystki bliskiej ludziom, zawsze dostępnej, zawsze uśmiechniętej, był pielęgnowany przez media. Ale za kulisami Marília miała momenty, w których czuła się odizolowana i przytłoczona oczekiwaniami. Pytanie brzmi, czy naprawdę była wolna w tym, co robiła, czy też była więźniem swojej własnej legendy? Jako kanał patrzymy na tę historię z dwóch stron. Z jednej strony Marília Mendonça to symbol odwagi, szczerości i kobiecej siły w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Jej piosenki łamały tabu, mówiły wprost o zdradach i słabościach, stając się hymnem dla milionów kobiet. Z drugiej była też dowodem na to, jak bezlitosny jest przemysł muzyczny. Showbiznes nie zna litości. Karmi się sukcesem, ale nie chroni przed upadkiem. Sekretem, który teraz poznajemy, jest to, że Marília była jednocześnie ikoną i ofiarą. Ikoną, bo zmieniła oblicze muzyki sertanejo. Ofiarą, bo jej życie zostało skrócone przez system, który wymagał nieustannego biegu i poświęceń. To właśnie ta dwoistość sprawia, że jej historia jest tak wstrząsająca. I tu rodzi się pytanie, które chcemy zadać wam, naszym widzom, jak wy patrzycie na tę legendę? Czy widzicie w niej artystkę, która osiągnęła nieśmiertelność dzięki swojej twórczości? A może kobietę, która zapłaciła najwyższą cenę za to, by spełniać oczekiwania świata? Opinia kanału jest jasna. Marília Mendonça to postać tragiczna i wielka jednocześnie. Jej życie przypomina mit, historię o wzlocie i upadku. O sile i słabości, o miłości i samotności. A sekretem, który pozostawiła, jest świadomość, że nawet największe gwiazdy noszą w sobie kruchość. Istnieją Historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Historia Marílii Mendonçy to nie tylko tragiczny koniec, lecz także piękny początek, który zapisał się w pamięci milionów. Jej głos, pełen emocji i szczerości, stał się ścieżką dźwiękową życia całego pokolenia Brazylijczyków. Kiedy śpiewała o cierpieniu, ludzie czuli, że nie są sami. Kiedy mówiła o zdradzie czy samotności, dawała im siłę, by spojrzeć w oczy własnym lękom. To właśnie sprawiło, że jej muzyka przetrwała i przetrwa, bo była prawdziwa. Marília nie ukrywała emocji, a w tym tkwiło jej największe dziedzictwo. Śmierć przerwała jej drogę, ale nie zabrała tego, co najważniejsze, jej wpływu na kulturę i na serca ludzi. Każda piosenka, każdy tekst, każda nuta, którą pozostawiła, to echo jej duszy. Echo, które rozbrzmiewa jeszcze głośniej po jej odejściu. Dziś, gdy wspominamy Marílię, nie myślimy tylko o tragedii. Myślimy o dziewczynie, która miała odwagę śpiewać o tym, o czym inni bali się mówić. O artystce, która złamała bariery i otworzyła drzwi kolejnym pokoleniom kobiet w muzyce. O matce, która zostawiła po sobie nie tylko dziecko, ale i dziedzictwo większe niż życie. I choć cisza po jej śmierci jest bolesna, to w tej ciszy rodzi się nowe brzmienie, brzmienie legendy. Bo Marília Mendonça nie zniknęła. Ona wciąż żyje w melodiach, które nucimy, w słowach, które cytujemy, i w emocjach, które nie gasną. Tak kończy się ta opowieść nie dramatycznym krzykiem, lecz cichym echem nostalgii. Bo istnieją gwiazdy, które gasną na niebie, ale pozostawiają po sobie światło. A Marília Mendonça była właśnie taką gwiazdą.